Jeżeli chcesz wypracować mocny brzuch, a pewnie, że chcesz, bo kto by nie chciał mieć kraty na brzuchu, to musisz wiedzieć, jakich ćwiczeń unikać. Musisz wiedzieć, jakie ćwiczenia są dobre, a jakie ćwiczenia są złe, jeżeli chodzi o trening brzucha. Pierwsza rzecz, która jest bardzo, bardzo istotna, właśnie jeżeli chodzi o temat naszego brzucha. Uwaga, jeżeli chodzi o kratę. Tak, ćwiczenia na brzuch troszeczkę pomagają, natomiast w dużym stopniu brzuch robi się w kuchni. To nie jest żaden mit, to jest fakt i tak dużo, dużo ludzi o tym mówi, dużo ludzi to powtarza aż do znudzenia na Instagramie, więc czemu nie miałem ja o tym wspomnieć też przy wideo tutaj. Tak, dieta to jest podstawa, jeżeli chodzi o brzuch, ale nadal dieta to nie wszystko, bo jeżeli pod spodem nie będziemy mieli solidnej masy mięśniowej, jeżeli pod spodem nie będziemy mieli fajnych mięśni, to nawet jak schudniemy, to za bardzo ten brzuch nie będzie nam się i tak podobał, więc brzuch też czasami warto jest robić, zwłaszcza jeżeli to jest jeden z naszych celów. Ale musisz wiedzieć też jedną ba- bardzo ważną, istotną rzecz. Twój brzuch pracuje przy praktycznie każdym innym ćwiczeniu, które robimy. Może poza ćwiczeniami, gdzie leżymy czy coś, ale wiosłowania, przysiady, martwe ciągi, tu cały czas jesteśmy spięci i ten brzuch pracuje, on cały czas się rozwija. O tym też warto pamiętać, że ten brzuch cały czas, cały czas gdzieś tam pracuje i te mięśnie tam rosną. Jeżeli chodzimy na siłownię, ten brzuch cały czas pracuje. Ale jeżeli chcesz poczuć pieczenie na brzuchu, jeżeli chcesz, żeby ten dać dodatkowy bodziec, dać coś dodatkowego tym A B S-om, to dobrze trafiłeś, bo właśnie Ci powiem, co powinniśmy robić, jeżeli chodzi o nasz brzuch. Ale pierwsza rzecz, powiem Ci, czego lepiej nie robić, jeżeli chodzi o nasz brzuch. I właśnie przechodzimy do pierwszego ćwiczenia, które jest najgorszym ćwiczeniem, jakie możesz wrzucić do swojego planu treningowego. A najgorszym ćwiczeniem, jakie możesz wrzucić do swojego planu treningowego, jest plank, czyli popularna deska, czyli ćwiczenie, które tak często widać na siłowniach i ćwiczenie, które tak chętnie jest dawane do planu treningowego przez trenerów. Dlaczego?
Dlaczego? No, jakieś pytanie jeszcze?
Dlatego, że plank sprawia wrażenie, że wykonujemy dużą pracę, bo jest trudny. Jest technicznie trudny, jest to ciężki czas, jeżeli chodzi o te kilkadziesiąt sekund, może ponad minutę, może nawet dwie minuty. To jest ciężkie piekło, przez które trzeba przejść. Tylko w momencie, kiedy usłyszysz, że z tego piekła, przez które przechodzisz, wychodzisz z niewielkimi korzyściami, to teraz możemy sobie zadać pytanie, czy warto? Odpowiedź jest jedna i może kontrowersyjna. Nie warto. Plank jest ćwiczeniem, które powinno wylądować na śmietniku historii. Chyba że lubisz plank. Jest to ćwiczenie, które bardziej działa pewnie na psychikę, e, niż na samo ciało. A dlaczego nie działa na nasze ciało tak, jakbyśmy chcieli? Plank polega na skurczu izometrycznym. Plank to jest ćwiczenie, gdzie nasz mięsień jest w jednej długości i jedyne, co się zmienia, to napięcie w tejże długości. Niestety minusem tej pozycji jest to, że to nie jest największe rozciągnięcie twojego mięśnia, czyli to nawet nie jest ta pozycja, która daje największe, e, korzyści, jeżeli chodzi o rozwój twoich mięśni. Czyli nie jest to idealna pozycja. Z drugiej strony Nie jest to idealny skurcz, który moglibyśmy sobie zafundować, jeżeli chodzi o nasz mięsień. Są trzy etapy, jeżeli chodzi o jakiekolwiek ćwiczenia, jakąkolwiek pracę naszych mięśni. Jest faza koncentryczna, gdzie my działamy siłą mięśnia na ciężar. Jest faza ekscentryczna, gdzie ciężar działa siłą na nasz mięsień i my opuszczamy. I my kontrolujemy ten ciężar w drugą stronę. I te dwie fazy dają największe korzyści. Faza koncentryczna daje super świetne korzyści, faza ekscentryczna, czyli to opuszczanie powoli, daje nawet nieco delikatnie, przynajmniej z badań naukowych wiemy, że delikatnie, delikatnie większe korzyści niż sama faza ekscentryczna. Ćwiczenia głównie polegają na obu tych fazach, czyli i tak mamy fazę koncentryczną, super korzyści, faza ekscentryczna, delikatnie większe korzyści. Czyli mamy te dwie najbardziej korzystne fazy w tych ćwiczeniach. Korzystamy, super. Z drugiej strony mamy skurcz izometryczny, czyli w, w momencie, kiedy trzymamy gdzieś jakiś ciężar i trzymamy po prostu, mięsień nie zmienia swojej długości, tylko zmienia się napięcie. To jest najmniej hipertroficzna pozycja, to jest najmniej hipertroficzny etap jakiegokolwiek ćwiczenia. I uwaga, tu jest też jeden bardzo duży problem. Nie dość, że trzymanie czegoś, na przykład trzymanie pozycji planka w jednej pozycji jest męczące, czujesz, że cardio tam dostaje, twój stres organizmu idzie do góry, to jeszcze dodatkowo korzyści rozwojowe, jeżeli chodzi o mięsień, są najniższe, jakie tylko by mogły być. Bo mamy dwie inne fazy, które dają więcej, a ta nie daje dużo. Także skurcz izometryczny, trzymanie jednej pozycji nie jest to idealna i, i nie jest to idealny scenariusz. Kolejna wada, jeżeli chodzi o skurcze izometryczne jakiegokolwiek rodzaju. Twój mięsień staje się silny, ale tylko w tej pozycji. To jest bardzo, bardzo duży minus, jeżeli chodzi o pracę na skurczach izometrycznych i tego typu ćwiczeniach. Masz mięsień silny tylko w tej pozycji. Mięsień silny tylko w tym rozciągnięciu, tylko na tej długości. Jeżeli robimy nawet popularne brzuszki, zwykłe brzuszki, ten mięsień skraca się, wydłuża, skraca się, wydłuża. I on staje się silny na każdym wariancie, jeżeli chodzi o cały ten ruch. Przy skurczu izometrycznym mamy tylko jedną pozycję, w której ten mięsień staje się silny. W innych pozycjach nie jest tak bardzo silny, a jest milion, nieskończony, nieskończenie wiele wariantów pozycji, bo każdy milimetr to jest zmiana pozycji i zmiana długości mięśnia. Mamy nieskończoną ilość długości mięśnia i pozycji, w której on może być silny, a dawanie sobie skurczów izometrycznych, czyli planka na brzuch, to jest takie sprawienie, że brzuch, mój brzuch będzie silny tylko w tej pozycji, a w innych nie. Nie jest to idealne ćwiczenie, nie jest to idealny scenariusz dla Twojego brzucha, jeżeli zależy Ci na jego sile i rozwoju. Ale mamy, mamy odpowiednie zamienniki, żeby sobie wrzucić na trening. Drugie ćwiczenie, którego nie polecam, jeżeli chodzi o brzuch. Dzisiaj nieco inna formuła, bo pokażę Ci dwa ćwiczenia, którego, których lepiej nie wykonywać od razu, a zaraz po drugim ćwiczeniu przejdę do trzech ćwiczeń, które fajnie wrzucić sobie do treningu. Tak, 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 bonusowych trzech ćwiczeń, trzech ćwiczeń, które możesz wrzucić sobie na trening swojego brzucha i które naprawdę dadzą Ci niesamowite efekty. Ale zanim przejdziemy do drugiego ćwiczenia, które jest, jest to koniecznie zasubskrybuj ten kanał, żeby być na bieżąco, bo będzie się tutaj działo naprawdę, naprawdę wiele. I przejdziemy przez wszystkie partie mięśniowe i pokażę Ci, których ćwiczeń lepiej unikać na każdej partii mięśniowej, a jakie ćwiczenia lepiej wrzucić sobie do planu treningowego, jeżeli zależy nam na tym, żeby nasza sylwetka wyglądała jak najlepiej, żebyśmy płacili jak najniższy koszt, bo to w tym wszystkim chodzi. Pozycja bocznego planka z delikatnym ruchem góra-dół. Jakie są problemy, jeżeli chodzi o to ćwiczenie? Po pierwsze, wygląda bardzo dziwnie. Po drugie, jest bardzo niekomfortowa pozycja. Dużo ciężaru jest na Twoim przedramieniu, duże napięcie jest, jeżeli chodzi o Twój bark, staw barkowy. Jest to bardzo niekomfortowa pozycja, w której nie jesteś w stanie wykrzesać ze swojego mięśnia tak dużo siły, jak tylko byś chciał. A uwaga, mięsień rozwija się, kiedy jesteśmy blisko upadku mięśniowego. Jeżeli nie jesteśmy blisko upadku mięśniowego dla mięśnia, to on się nie rozwija najlepiej. To ćwiczenie mocno wyciąga cardio, angażuje bardzo dużo innych asystujących mięśni, które mogą wcześniej powiedzieć, że to jest koniec ćwiczenia. Druga rzecz, nasz zakres ruchowy jest bardzo niewielki, co znowu, co znowu sprawia nam duży problem, bo ten mięsień nie może pokonać zbyt dużej drogi. Ten mięsień nie może się mocno rozciągnąć, nie może się skurczyć, nie mamy długiej fazy ekscentrycznej, nie ma, nie mamy długiej fazy koncentrycznej. Przez to te korzyści z wykonywania tego ćwiczenia nie są idealne. Druga rzecz, robimy jedną, drugą stronę. Musimy wykonać to ćwiczenie dwa razy, żeby wytrenować jedną i drugą stronę. Nie jest to idealny scenariusz, z uwagi na to, że po prostu jest niekomfortowo i musisz przeżyć to dwa razy i ileś serii, no to razy dwa. Druga rzecz, trening jednej strony naraz jest po prostu czasochłonny. Znowu tracimy czas na mięśnie, które teoretycznie nawet nie potrzebują pracy, bo one są ćwiczone w innych ćwiczeniach, bo mięśnie brzucha działają też podczas przysiadów i tak dalej. Więc dodanie sobie ćwiczenia, które muszę zrobić jedną stronę, później drugą stronę, co zajmuje dużo czasu, nie jest najlepszym wyborem, zwłaszcza jeżeli Tak naprawdę nie chcemy spędzać całego życia na siłowni i zależy nam po prostu na dobrej sylwetce, chcemy zadbać o naszą sylwetkę, ale nie chcemy tu spędzać pół dnia. Chcemy żyć, chcemy sobie przejść gdzieś dalej, chcemy sobie, nie wiem, wrócić do rodziny, chcemy sobie wrócić do mieszkania i zacząć robić inne rzeczy. Jeżeli chcemy żyć jak człowiek, żyć jak normalna osoba, to no, musimy zadbać o to, żeby nie spędzać całego dnia na siłowni i żeby nie tracić czasu właśnie na jakieś dziwne wymysły tego typu. A dodatkowa uwaga, jeżeli jesteś kobietą i zależy Ci na tym, żeby mieć wąską talię, albo jeżeli faktycznie nawet, nawet jeżeli jesteś mężczyzną i nie zależy Ci na tym, żeby Twoja talia się rozrastała na bok, tylko chcesz mieć tą fałkę, to nie trening bocznych mięśni brzucha nie jest najlepszym wyborem. Uwaga, jeżeli będziemy ćwiczyć jakiś mięsień, on będzie się rozrastał, przez to nasza sylwetka też będzie się poszerzać. Dlatego trening bocznych mięśni raczej bym zachował dla osób, które faktycznie potrzebują tych mięśni i potrzebują duż, dużych mięśni bocznych, potrzebują dużej siły w tych mięśniach, bo na przykład, nie wiem, chcą wykonać ludzką flagę, albo brakuje im, albo utrzymali informację na zawodach, że właśnie boczne mięśnie brzucha potrzebują dodatkowej pracy, żeby ich sylwetka miała szansę na kolejne medale, czy coś takiego. W innych sytuacjach boczne mięśnie naprawdę nie są, nie są potrzebne, jeżeli chodzi o nasz trening, ale trzy ćwiczenia, które w tym momencie możesz sobie wrzucić do swojego planu treningowego i masz pewność, że będą efekty i twój brzuch będzie fajnie przepracowany. Lecimy z tym. Krótki przerywnik, bo z uwagi na to, że w jednym odcinku nie jestem w stanie poruszyć wszystkich kwestii związanych z budowaniem mięśni, to przygotowałem coś specjalnego dla Ciebie. Darmowe wskazówki dietetyczne i treningowe trafiające na Twojego maila. Kliknij w link poniżej, żeby zobaczyć szczegóły, a ja wracam do tematu odcinka. Teraz tak, zapewne masz na siłowni, albo raczej wiele siłowni jest wyposażonych w ławeczkę specjalną do brzuszków, gdzie masz skos w dół, masz o co zaprzeć nogi i możesz wykonywać skłony, spięcia właśnie na takiej ławeczce. I to jest jednym z lepszych ćwiczeń, jeżeli chodzi o nasz brzuch. Dlaczego? Już tłumaczę, ale najpierw krótka, krótka prezentacja. Zapieramy się nogami, kładziemy, jesteśmy teraz w pełnym rozciągnięciu. Nasz brzuch jest mocno rozciągnięty i robimy spięcia. Nie wychodzimy mocno do góry, bo tutaj już nasze napięcie jest stracone. Tu jesteśmy po prostu w pozycji siedzącej, nic się nie dzieje. Robimy spięcia i wracamy. Spięcia i wracamy. Dlaczego to ćwiczenie jest dobre? Dlatego, że w momencie, kiedy leżymy już na samym dole, nasz mięsień jest w pełnym rozciągnięciu. Mamy tam też całkiem ciekawe napięcie, zwłaszcza jeżeli nie kładziemy się całkowicie na ławeczce, tylko od razu podchodzimy do góry. Nie kładziemy naszych łopatek, tylko od razu idziemy do góry do spięcia. Nie kładziemy łopatek, idziemy do góry do spięcia. Jesteśmy w pełnym napięciu cały czas. Jest to naprawdę dobre, dobre ćwiczenie. Bardzo klasyczne, ale bardzo dobre. I dużym plusem tego ćwiczenia jest to, że nie musisz spędzić trzech czterech minut, żeby czuć większy progres, jeżeli chodzi o twój trening, jak przy okazji planku, że tam jedyne co możesz wydłużać to czas. Tutaj faktycznie możesz wziąć ciężar do ręki i robić spięcia z ciężarem, czyli możemy dawać jeszcze większą pracę z treningu na trening, możemy progresować realnie na tym ćwiczeniu i dawać zupełnie inny bodziec swoim mięśniom do rozwoju. To jest bardzo istotna kwestia. Nie każde ćwiczenie pozwala nam na właśnie taki progres. Drugie ćwiczenie. Unoszenie nóg na ławeczce. Tutaj przy tym ćwiczeniu musimy dać biodra mocno daleko. Praktycznie pośladki powinny już być pół na pół. Trochę leżą jeszcze na oparciu, trochę są w powietrzu. Chwytamy się ławeczki, kładziemy, opieramy się, wychodzimy mocno, ale nie dotykamy ziemi i wychodzimy do góry. Opuszczamy powoli, kontrolujemy. Tutaj mocno schodzimy do dołu, żeby rozciągnąć ten mięsień. On jest teraz w mocnym rozciągnięciu, większym rozciągnięciu niż przy pierwszym ćwiczeniu i wychodzimy do góry. Jest niesamowite napięcie. Brzuch musi trzymać nasze nogi. Nie dotykamy ziemi, jesteśmy lekko nad, nad ziemią i wychodzimy do góry. Dlaczego to ćwiczenie jest dobre? Dlatego, że mamy bardzo duże napięcie w mięśniu w największym rozciągnięciu, a to z badań wiemy jest najbardziej hipertroficznym mięśniem, czyli nasz brzuch dostanie bardzo, bardzo, bardzo duży bodziec do jego rozwoju. Druga rzecz. Dzięki temu, że robimy to ćwiczenie na ławeczce, zyskujemy jakieś dwadzieścia trzydzieści, w zależności jak duża jest ta ławka, dwadzieścia trzydzieści minimum dodatkowych centymetrów do pokonania naszych nóg, do pracy dla naszych mięśni brzucha, dzięki czemu to ćwiczenie ma niesamowicie duży zakres ruchowy, dzięki czemu bardzo szybko zauważysz, że po pierwsze poczujesz, że pojawia się pieczenie, po drugie szybko okaże się, że to nie jest łatwe i to nie jest lekkie ćwiczenie, a brzuch po prostu będzie boleć w ten fajny sposób, w ten, w ten sposób, który powie nam, że wykonaliśmy świetną pracę i pod tym wszystkim, co chcemy zgubić w kuchni, pojawiają się naprawdę, naprawdę solidne mięśnie. Ale pamiętaj, w tym ćwiczeniu koniecznie kontrolujemy w dół ciężar. Nasze nogi nie mogą sobie latać nie wiadomo jak. Ciężar kontrolujemy w dół i wychodzimy do góry. Kontrolujemy w dół, wychodzimy do, do góry. Ta faza ekscentryczna, o której wspomnieliśmy wcześniej, czyli opuszczanie, ona musi być kontrolowana, bo ta faza daje najlepsze efekty. Dlatego kontrolujemy ją. Ostatnie ćwiczenie na brzuch, które bardzo, bardzo, bardzo mocno Ci polecam, to jest rolowanie. Jeżeli masz kółeczko na siłowni, super, ono jest do tego stworzone, bardzo, bardzo chcemy sobie wykorzystać takie udogodnienia. Tutaj akurat nie mamy, ale jeżeli nie masz na siłowni, możesz sobie stworzyć sam właśnie swoje kółeczko. Bierzemy jakąś sztangę, Może być to jedna z tych mniejszych. Zakładamy kółka na, na bok, żeby miało co się toczyć i sobie właśnie wykonamy to ćwiczenie. Opcji jest wiele. Tu możesz sobie zwiększać poziom trudności. Pokażemy sobie lightową wersję, czyli nasze nogi, nasze piszczele, nasze stopy są na ziemi. My chwytamy na szerokość barków. Przy, yy, przy kółeczku to nie ma znaczenia, bo akurat kółeczko jest tak stworzone, że tam wiemy, gdzie mamy chwycić. I przesuwamy nisko, nisko i idziemy do góry. I znowu jedziemy nisko, nisko, nisko i wracamy do góry. I jedziemy nisko, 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 nisko i jedziemy do góry. To jest bardzo dobre ćwiczenie, dlatego że pracujemy w bardzo dużym zakresie ruchowym i nasze mięśnie wykonują naprawdę dużą pracę. Jest napięcie w największym rozciągnięciu, a to już wiemy, że daje największe efekty hipertroficzne. Możemy realnie progresować na tym ćwiczeniu, sprawiając, że po prostu będzie trudniejsze. Możemy wchodzić na wyższy poziom albo nawet robić rolowanie z pozycji stojącej. Jeżeli ktoś to robi, to szacun, szacun, szacun. Ale teraz super istotna rzecz, jeżeli chodzi o trening brzucha. Jest pewien mit, jest pewno, pewne podejście, jeżeli chodzi o brzuch, które nie jest do końca ok. Czyli przez lata zaczęliśmy sobie myśleć i traktować brzuch, jakby to był zupełnie inny mięsień i myśleliśmy, że ćwiczenie codziennie brzucha daje super efekty. Uwaga, prawda jest odwrotna. Mięś-, mięśnie brzucha są dokładnie takie same jak każde inne mięśnie i powinniśmy je traktować dokładnie w ten sam sposób. Czyli trenujemy brzuch dwa, może trzy razy w tygodniu, to daje nam najlepsze efekty, bo te mięśnie też potrzebują odpoczynku i czasu na regenerację. Jeżeli, jeżeli chcemy zadbać o silny brzuch, a nie zmęczony brzuch za każdym co, codziennie, to nasz brzuch ćwiczymy dwa, trzy razy w tygodniu, traktujemy go jak normalny mięsień, bo właśnie takim normalnym mięśniem jest. Ale nie same ćwiczenia sprawiają, że nasze treningi są efektywne. Do tego potrzeba także kuchni, potrzeba diety, potrzeba białka. I właśnie to ostatnie jest bardzo istotne, bo to jest budulec mięśniowy. Ale żeby dokładnie wiedzieć, ile potrzebujesz białka, żeby wiedzieć, ile tego białka dostarczać, żeby twoje efekty były jak najlepsze, no musimy zagłębić się w ten temat. Na twoje szczęście popełniłem już taki materiał. Kliknij w tą miniaturkę tutaj, a dowiesz się wszystkiego na temat białka, co powinieneś wiedzieć, żeby zadbać o swoją sylwetkę. Do zobaczenia.